Zdarza się tak, że słyszysz od niemal wszystkich, że coś jest złe, że coś jest bardzo złe. Nabierasz uprzedzeń, ale jednak chcesz przekonać się samemu, chcesz obejrzeć i wyrobić sobie swoje własne zdanie. No więc siadasz, oglądasz i myślisz, co cała ta wrzawa? To jest naprawdę niezłe. A ten wstęp był tylko po to, żeby mógł powiedzieć, że zdecydowanie nie jest tak w przypadku serialu Akolita. Przekonajcie się w tej pogłębionej recenzji, w której będę posługiwał się spoilerami, bo inaczej nie da się opowiadać o tej produkcji, bo Akolita to naprawdę ciekawy przypadek nie tyle niewykorzystanego potencjału, co po prostu ordynarnie zmarnowanego potencjału. Ten serial ma w sobie elementy, które są na papierze, Świetne! Są nie tylko świeże jako koncepty dla uniwersum Gwiezdnych Wojen, ale są wręcz potrzebne dla tej franczyzy jaką są Star Wars. Problem w tym, że wykonanie sabotuje wszystkie te elementy, a koncepty, które są naprawdę interesujące lądują na samym dole w jamie Paszczy Sarlaka. To nie miało sensu, to był tautologizm. W każdym razie w paszczy Sarlaka, na dole, tam w sensie, że głęboko spadło. Dlatego zbuduję tę recenzję w bardzo nietypowy sposób. Zacznę od czegoś pozytywnego, o tym co uważam, że mogło być i skończę ponownie na czymś pozytywnym. Można by rzec, że ta konstrukcja to jest taki sandwich. U góry jest perfekcyjnie spieczony, pachnące, aromatyczny i chrupki. Chlebek na dole dokładnie tak samo, a po środku znajduje się spleśniały ser i pierdzące zgniłe jajo. Nie wiem czemu dodałem pierdzące zgniłe jajo, ja nie mogą pierdzieć, ale nieważne. Zacznijmy od tej dużej pozytywnej rzeczy, ale najpierw jeszcze słowo podziękowania dla partnera tego kanału, jakim jest przeglądarka Opera GX, której ja jestem ambasadorem, którą ja używam i o której jeszcze powiem kilka słów w trakcie recenzji. A więc... Akolita, i to naprawdę jest na plus, na papierze ma dobre intencje, ma świetne założenia fabularne i naprawdę świeże koncepty. Po pierwsze, jest wreszcie osadzony w innym czasie niż Nowa Republika i czas Imperium. Ta franczyza bardzo potrzebuje takich produkcji, bo ile można oglądać postaci, które już znamy w kontekście wydarzeń, o których już wiemy. Obi-Wan opowiada nam losy Obi-Wana, których wcale nie musieliśmy poznać, ponieważ znamy koniec jego historii. Andor. Niekoniecznie jest potrzebny, jest ciekawy, jest fascynujący, ale widzieliśmy wszyscy Rogue One. Ahsoka? No proszę, Boba Fett? No dokładnie ten sam case. W miarę dobrze wypada na tym tle Mandalorianin, ale cała reszta to jest tak naprawdę dominująca narracja i wizja pana Dave'a Filoniego. Dlatego trzeba powiedzieć to głośno. Po pierwsze, my potrzebujemy seriali i produkcji w świecie Gwiezdnych Wojen z nowymi postaciami. I po drugie, potrzebujemy seriali czy produkcji, które eksplorują inne czasy, inne ery i inne miejsca w galaktyce, w tym ogromnym uniwersum niż to co już znamy z oryginalnej trylogii. I Akolita idzie tą drogą, pokazuje Jedi jeszcze w czasach ich świetności, choć wyniosłych i zapatrzonych w siebie, wierzących nadmiernie w religijną otoczkę swojego zakonu. Także setting? Znakomity pomysł. A motyw przewodni? Jeszcze ciekawszy. Bo motyw to... Droga Jedi nie jest jedyną właściwą drogą. Jest coś więcej niż jasna i ciemna strona mocy i stosowanie takiej dychotomii jest sztuczne. Tak jak sztuczna jest kontrola emocji przez Jedi, wymuszony i wpajany stoicyzm, który od człowiecza mocą można władać przez emocje i niekoniecznie w zgodzie z kodeksem Jedi, to jest coś nowego. Chociaż niekoniecznie dla tych, którzy grali na przykład w Knights of the Old Republic 2. Tak, jakby autorka serialu, jaką jest Leslie Headland, kilkukrotnie podkreślała, że wielką inspiracją dla niej była postać Kray, legendarnej postaci z growego świata Gwiezdnych Wojen, właśnie KOTOR 2, która prezentowała, że jest coś innego niż po prostu droga Jedi i droga Sithów, że jest wiele odcieni szarości i moralność wcale nie jest tak dychotomiczna i tak czarno-biała, jak ją zarysował oryginalnie Lucas i kontynuują inni w filmach, mówię tu o Disneyu, z serii gwiezdnych wojen. No i fajnie, że Leslie Headland o tym często wspomina. Szkoda, jedynie, że nie wyciągnęła z tego żadnych sensownych wniosków, ale o tym będę mówił dalej. Niemniej, świetny setting, bardzo dobry motyw przewodni i także ciekawy punkt wyjścia. Dla fabuły. Dwie siostry, Osha i May, czy też jedna i ta sama osoba, nie do końca to rozumiem, których los potoczył się całkowicie inaczej i które w pewnym momencie zamieniają się miejscami. Dwie różne wersje i perspektywy jednego tragicznego zdarzenia, które ukształtowało te kobiety. Jeśli ktoś z was widział jeden z moich ulubionych filmów autorstwa Jordana Pila, jakim jest as właśnie o dwóch wersjach tej samej osoby, ten zobaczy, jaki potężny potencjał drzemie w tym koncepcie, jak ciekawe jest... Wyjść od jednego traumatycznego zdarzenia i pokazywać, jak życie jednej z tych osób stało się ciekawe albo przynajmniej znośne, a życie drugiej z tych osób stało się pasmem resentymentu, goryczy i chęci zemsty. Pomiędzy tymi siostrami, czyli Oshą i Mei, stoją dwie kluczowe postaci, które działają na niej jak magnesy. Mistrz Sol, Jedi, który nie umie uciec od swoich emocji, prawdziwie tragiczna postać. On okazuje miłość do oszy i autentycznie cierpi i zmaga się z wyrzutami sumienia po tym jak nie był w stanie uratować obu sióstr tak mu się przynajmniej wydaje i Kimir niby Sith, który po prostu chce podążać inną drogą niż Jedi. Rany, jakbyście mnie nie w ten sposób opisali akolitę. Tak jak to wszystko co do tej pory powiedziałem. Taki setting. Taki motyw przewodni, że Droga Jedi nie jest jedyną drogą, a wręcz bywa niemoralna, że są dwie siostry, które zostały rozłączone za młody, jest jedno tragiczne wydarzenie, które je rozłączyło. Powiedziałbym, rób ten serial. To, to będzie być może najlepszy serial ze wszystkich seriali osadzonych w Star Wars. Ma ogromny potencjał, brzmi trochę jak Kotor, jest bliższy grom wideo niż do tej pory, wszystkim serialom animowanym i trylogiom, które powstały. Po prostu robić i czekać na efekt. Tylko teraz, właśnie wchodzi wykonanie, i przez najbliższe 10 minut będę udowadniał Wam, jak nawet najciekawszą teorię można spieprzyć fatalną praktyką. A Akolita jest jedną z najgorzej napisanych produkcji. Telewizyjny, z jakimi miałem do czynienia kiedykolwiek. Ale najpierw jeszcze coś pozytywnego. Jeżeli chcecie, możecie sprawić, żeby wasza przeglądarka brzmiała i wyglądała jak te właściwe Gwiezdne Wojny. Koniecznie sprawdźcie sobie mody do przeglądarki Opera GX z motywami Gwiezdnych Wojen, Albo z modem bez schematu też taki znajdziecie, szczególnie polecam Wam dźwięki, jakie się wtedy pojawiają. Macie w nich tapety w tle, efekty i dźwięki, sami możecie zmienić niemal każdy element. Jest też świetna funkcja Video Pickup, która pozwala Wam kontynuować na telefonie oglądanie tego, to zaczęliście na kompie dokładnie w tym samym miejscu. To jest mega wygodne. No i przerzucenie się na Opera Games jest proste i szybkie. Wystarczy, że zaimportujecie swoje zakładki ze starej przeglądarki oraz preferencje. Jesteście ready to go. Sprawdźcie sami, pobierzcie sobie pod linkiem w opisie pod filmem. A teraz wracając. Każdą dobrą teorię można spieprzyć praktyką, a Kolita robi to w sposób epicki. Zacznijmy od początku, który jest niezły. Megadynamiczne wprowadzenie, w którym bohaterka Mei próbuje zabić mistrzynię Jedi Indare. Wow, wchodzi kung-fu, to jest coś, czego nie było w wieznych wojnach, i wygląda to naprawdę świetnie w połączeniu z mocą. Jest napięcie, są emocje. Jest tylko jedno poważne ale. Mei ewidentnie się mści. Ona zabija Jedi, jest na drodze zemsty. A my, jako że jest to bohaterka prezentująca nam perspektywę narracyjną, tak zwana POV charakter. Mamy się z nią w jakiś sposób utożsamiać, więcej mamy z nią sympatyzować, ale, ale z nią się nie da kurwa sympatyzować. Znaczy, twórcy nie dają nam niczego, co sprawiłoby, że mielibyśmy poczuć jej emocje i chcieć jej kibicować. Mówi nam: Mam swoje powody. Ale jakie? Jakby to ma budować jakąś naszą empatię wobec bohaterki, która w pierwszych scenach serialu Naraża życie dwójki niewinnych ludzi na naszych oczach, to znaczy, najpierw zrzuca jednego człowieka podczas walki z Indarą z piętra na dół, tak żeby ta użyła mocy i go złapała. Gdyby nie użyła, tamten by prawdopodobnie złamał sobie kręgosłup. A następnie rzuca ostrzem w Bogu ducha winnego właściciela lokalu, w którym się znajdują, który ma maleńkie dziecko, a potem jeszcze wykonuje gest, jakby chciała go dobić, bo nie chce, żeby byli świadkowie. Czyli ona. Jest na drodze zemsty, nie wiemy dlaczego, wiemy tylko, że ma swoje powody i wiemy, że nie ma sumienia, wiemy, że jest gotowa zabijać niewinnych ludzi. Masz, widzu, to jest twoja bohaterka, masz się z nią tożsamać. Ups, właśnie spadł mój telefon, bo nie chciał dłużej uczestniczyć w tej konwersacji. Zmierzam do tego, że May jest po prostu zła. I teraz można zrobić serial o postaci, która nie jest dobra. Obejrzyjcie sobie Blue Eye Samurai, albo lepiej pani Leslie Headland. I wszyscy scenarzyści Akolity, obejrzyjcie sobie Blue Eye Samurai, zobaczycie postać Mizu, która także ma postaci, które chce zabić, ma je na liście i owszem, te postaci są znacznie bardziej złe niż to, co widzimy akurat w przypadku Akolity, więc to trochę działa na jej korzyść. Natomiast mamy odcinek retrospektywny, który pokazuje bardzo szybko, co sprawiło, że jest na tej drodze zemsty. W przypadku Akolity, ten odcinek pojawia się tuż pod sam koniec przedostatni odcinek. przedostatni odcinek pokazuje nam dlaczego Mei chce się mścić. Więcej. W przypadku Mizu's Blue Eye Samurai my widzimy, że ta postać um, nie ma skrupułu, um, ma obsesję. Ona nie może się zatrzymać i są postaci poboczne, które Chcą ją zatrzymać, które chcą ją uczłowieczyć, jakoś ugruntować, powiedzieć wystarczy to przynosi tylko ból innym i tobie, ale ona nie może się zatrzymać, bo jest, bo jest duchem zemsty. To znaczy, że twórcy nawet nie próbują jej usprawiedliwiać. To w naszej gestii twórcy zostawiają decyzję, czy my chcemy z nią sympatyzować, czy empatyzować. I w większości przypadków powiemy, nie, ona przekroczyła pewną granicę. Ciężko się już to ogląda, ale dlatego jest to fascynujące. W przypadku May. Twórcy na siłę chcą ją empatyzować w naszych oczach. Na siłę chcą nam wmówić, że ona ma swoje powody, że jest dobra, że dlatego jest taka okrutna, ale nie potrafią tego uzasadnić. Nie potrafią tego podeprzeć sceno, scenopisarsko i kinematograficznie. Toteż May bez litości morduje ludzi na swojej liście, nazwisko po nazwisku. Jeden z takich nazwisk jest niejaki Mistrz Torbin. Mistrz Torbin jest dla mnie elementem. Po pierwsze dlatego, że ma najbardziej sztuczną brodę, jaką widziałem w jakimkolwiek dziele filmowym. I z nim też ma miejsce jedna z najbardziej idiotycznych scen w całym serialu. To jest scena, w której May przychodzi zabić i Mistrz unosi się nad ziemią, on lewituje, medytuje, ma zamknięte oczy, a May rzuca się na niego, okłada go pięściami, okłada go nogami. To nic nie zmienia, bo jest pole siłowe, od którego cały czas się odbija, każdy jej cios, więc wyciąga swoje ostrza, rzuca w niego ostrzami, krzyczy, wrzeszczy. Widać, że ten pokój zaczyna parować od wysiłku, od potu. Ale mistrz Torbin nie otwiera oczu. Zrezygnowana Mei wychodzi z tego pomieszczenia, idzie do swojego NPC'a, który przygotowuje dla niej truciznę, i wraca dzień później. Wchodzi, tym razem spokojna, kładzie truciznę pod nogami mistrza Torbina i nagle mistrz Torbin otwiera oczy, przestaje lewitować, zlatuje na dół i wreszcie się odzywa i mówi, Mej, jak dobrze, że przyszłaś, czekałem na ciebie. Serio, kurwa, czekałeś na nią? Dzień wcześniej wrzeszczała i okładała ci, próbowała cię zabić, a ty nawet nie otworzyłeś oczu. I teraz, dzień później mówi, że na nią czekałeś? To był moment, jeden z pierwszych, ale też jeden z wielu, kiedy zrozumiałem, okej, okay, to z takim serialem mam do czynienia. W sensie to będą takie idiotyzmy scenariuszowe. No ale May zaczyna jako antypatyczna postać i kończy ten serial jako antypatyczna postać. W żadnym momencie nie jest w stanie nas przekonać do tego, że jej racje są jakkolwiek usprawiedliwieniem dla jej sposobu postępowania i jej lekceważenia dla ludzkiego życia. Ja jestem w stanie to zrozumieć, bo przecież mamy jej siostrę. Osze, która jest znacznie bardziej sympatyczna i która no, dla nas jest łatwiejszym punktem odniesienia. Jest tylko tym problem. Otóż na ostatniej prostej twórcy serialu nawet to zaprzepaszczają. To znaczy widzimy, jak Osha dowiaduje się, że jej mistrz Sol zabił jej matkę. Nie ze złej woli, wyłącznie przez nieprawdopodobne nieporozumienie, nadgorliwość, ale z troski o nią i o jej siostrę i... I ma wyrzuty sumienie, jest mu żal. Co robi osza? Osza używa mocy, żeby go dusić. Dusi go na naszych oczach dłuższą chwilę, a nie odpuszcza. Ona go zabija. Ona go morduje z zimną krwią na naszych oczach. I następnie ta osza, z którą sympatyzowaliśmy, która dokonała strasznego czynu i zabiła być może jedyną figurę swojego ojca, jaką miała w życiu. Nie odczuwa żadnych wyrzutów sumienia. Nie, nie czuje się ze sobą źle, jej organizm nie reaguje na to w sposób tragiczny. Nie ma żadnej, żadnego komentarza w tym temacie. Ona po prostu zabiła go zimną krwią, jak socjopatka, i na tym poprzestaje. Ale za to widzimy Oszę, która przytula May i May, która przytula Oszę i razem płaczą i tak bardzo cieszą się, że wreszcie zostały zjednoczone i teraz znowu będą musiały się rozstać. Nie ma wzmianki o Mistrzu Solu, który przed chwilą został zamordowany, bohaterze, którego znaliśmy od pierwszego odcinka, bohaterze, który był niczym ojciec dla obydwu tych bohaterek. Wiecie, ja do May nie odczuwałem żadnej sympatii, ale do Oszy tak i dopiero w ósmym odcinku odebrano mi nawet to. Sprawiono, że ta postać stała się w moich oczach nieempatyczna, a przede wszystkim socjopatyczna. Nie chcę jej więcej oglądać w serialu. To jest naprawdę niesamowite, co udało się twórcom serialu. Znaczy, chcieli sprawić, żebyśmy polubili ich dwie bohaterki, żebyśmy zrozumieli ich dwie różne perspektywy. Ale robią to w taki sposób, że my, gdy lecą napisy końcowe, nienawidzimy ich obydwu. Ale mamy też vilana w postaci Kimira i gość ma fantastyczny design kostiumu i hełmu. A Menihasyn, to który go gra, jest naprawdę niezły. To on ciągnie w stronę swojej filozofii najpierw May, a potem Osze. Dużo gada, oczywiście bez koszulki, o tym, że emocje są ważne, że takie emocje jak rozpacz, jak rozgoryczenie, resentyment, a nawet pożądanie mają znaczenie w tym, jak włada się mocą. Że emocje nie są w niczym gorsze w kontrolowaniu mocy, niż stoicyzm Jedi, który jest antytezą tego. Rozprawia nad ideą wolności, pokazuje, że Jedi są despotyczni, póki istnieją Jedi, on nie może być wolny. On z automatu nie może istnieć, bo Jedi nie uznają alternatywy dla swojej drogi. Porusza ciekawe wątki, które miały wyróżniać Akolita, na których miał stać filozoficznie Akolita. Ale nie potrafi przedstawić jednej klarownej myśli, która by to wyrażała. Wpada w pułapki największych banałów na temat Sifów, jakie ukształtowało w naszej świadomości to uniwersum. Dlaczego, kiedy mówi o wolności, o nieskrępowaniu, tak naprawdę ma na myśli, że jak tylko zobaczę Jedi w zakresie swojego wzroku, to i zarżnę. Zabiję ich niesprowokowany. Tak jak w piątym odcinku, widzi Jedi, którzy jasne są na jego tropie i pewnie chętnie z nim porozmawiają. A nie, oni nie przyszli go zabić. A on nie pyta. On wyciąga miecz i ich morduje. Dlaczego dla niego przemoc, jak dla wszystkich Sithów, jest jedynym rozwiązaniem? Dlaczego jest agresywny, toksyczny, złośliwy i mściwy, kiedy mówi o tym, że droga inna niż Jedi jest także właściwą drogą? Jak to nie był zasadnie inne podejście do mocy? Jak to jest, że showrunnerka tak bardzo próbuje mi wmówić, że chcemy pokazać tę szarość, kiedy i tak ostatecznie Sith... Jest o krok od wpadnięcia w. <laughs> operetkowy śmiech Palpatina, który delektuje się potęgą swojej władzy. W ogóle w tym bohaterze Kimi, że nie ma jakiejkolwiek tragedii, nie ma jakiegokolwiek rozdarcia wewnętrznego, nie ma jakiejkolwiek głębi. Wiecie, co robią za to twórczynie serialu, żeby wywołać w nas sympatię do jego filozofii, do jego słów i do jego postaci. Nie właśnie ciekawe argumenty, nie ciekawe działania, które sprawiają, że myślimy wow, Sithowie nie tylko chcą wyrżnąć wszystkich Jedi i mścić się na swoich uczennicach, które ich zdaniem nie zdały egzaminu, nie. Twórcy serialu postanawiają pokazać nam go bez koszulki. Korzystają z najbardziej pierwotnej i taniej metody, jaką można wykorzystać, tak zwanego thirstingu. Pokażmy półnagiego, przystojnego mężczyznę, który jest dobrze zbudowany i umięśniony, a wtedy uwierzymy mu. Wtedy stwierdzimy, skoro on jest ładny, to przecież musi mieć rację. I to samo robią z niejakim Jordem, jednym z dwóch uczniów mistrza Sola. W pierwszym odcinku widzimy, jak zupełnie niesprowokowany, zostaje przyłapany na przebieraniu się. I tak stoi, zmieszany, niby zmieszany, o, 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 chociaż tak naprawdę kurwa pręży klatę i podchodzi do niego mistrz Sol, kładzie mu rękę na ramieniu i mówi: Chodź, ubieraj się, jedziemy, przecież musimy lecieć, i odchodzi. A druga uczennica mówi: No, no ubieraj się, no co tak stoisz? Tam nie ma żadnego żartu, tam nie ma żadnego przekazu. Ta scena nie mówi nic nam o Jordzie, nie mówi nam nic o tej drugiej uczennicy, nie mówi nam nic o mistrzu Sol, po prostu. Jest pusta w środku i ma tylko i wyłącznie szczuć nas umięśnioną klatą ładnego aktora. To wszystko. I, i to jest metafora tego serialu. On jest właśnie pięknie zaprojektowaną maską Kimira, tego, tego Strangera, ma fajne koncepty, ma marketing, który mówi, to będzie coś nowego a Okazuje się całkowicie pusty w środku. Jest ładny i jest głupi jak skurwysyn. Znaczy jest po prostu osobą, którą możesz, nieważne czy mężczyzna czy kobieta, poznać w klubie i myślisz: Wow, 20 minut patrzysz na tę osobę, zbierasz się w sobie, żeby podejść, żeby zagadać, i w końcu to robisz. Zbierasz się w sobie, podchodzisz mówisz: Cześć, a to są. Cześć! Też lubisz kluby wieczorem? To, to, jest, to jest kurwa ten serial. Główne założenie, czyli pokazać pozornie złych jako tych dobrych, a tych. Z założenia dobrych, czyli Jeda jako... niekoniecznie tych dobrych, nie chcę powiedzieć złych, ale może taka była intencja twórców, rozsypuje się na każdym poziomie, przez cały czas, przez cały serial. Mei zaczyna jako zła i antypatyczna i tak kończy. Osha staje się antypatyczna na ostatniej prostej. Kimir lubi siekać i gadać, ale za jego słowami nie idzie nic. A co gorsza, jeszcze ma jakiegoś swojego mistrza, Sidiousa w cieniu, który w ostatnim odcinku wystaje za węgła i patrzy, to jest już takie pławienie się w banałach, ukazania ciemnej strony mocy i sifów w Star Wars, że to jest, to jest, to jest, to jest jak stempel na czoło showrunnerki, Leslie Headland, która mówi, do, nie chciałem, żeby tak było, ale wyszło jak wyszło. Ale są jeszcze nocne siostry, które ja po prostu przepraszam, ale powiem wprost, nazwałem zakonem suk. Bo chociaż również mamy zrozumieć ich rację, to niemal w każdej scenie są przedstawiane jako zimne i nieprzyjemne suki. Są antypatyczne, wyniosłe i aroganckie. Gdy zjawiają się Jedi z Mistrzem Solem i wówczas jeszcze uczniem Torbinem i Indarą, to chcą z nimi rozmawiać. Ale nocne siostry nie chcą rozmawiać. Matka Oszy i May natychmiast przejmuje kontrolę nad umysłem Torbina. Kładzie go na kolana i wydaje się, że zaraz zabije go. To jest początek ich konwersacji. One posługują się strachem, chcą dominować i podporządkowywać sobie innych. Jedna z nich trenuje Oszę czy May wywołując w niej lęk, jest przemocowa. Te kobiety są straszne. Ja się cieszyłem jak widziałem, jak one umierają. Są odpychające, są wyniosłe, dominujące, aroganckie, egotyczne, przemocowe. Toksyczne. Czy autorce tego serialu naprawdę zależało na tym, żeby wszystkie postaci kobiece w tym serialu były przedstawione jako egotyczne, aroganckie, złośliwe, socjopatyczne, nieprzyjemne, nieprzejednane, nieempatyczne, bo, bo taki rezultat uzyskały. Takie są nocne siostry. Taka jest May od początku do końca. Taka jest Osha na ostatniej prostej. Jest tylko uczennica, której zawsze imienia zapominam, ale zaraz powiem, która sola, która. Ginie za to, że jest poczciwa. No oczywiście mamy też z nocnymi siostrami kultową scenę. Power of one. Power of two. Power of many. Znaczy, ja ją po prostu puszczę, bo to jest najbardziej cringe'owa rzecz w całym serialu. Mało krężu? E, my mamy scenę, w której Mistrz Sol um, Traci przytomność po walce w piątym odcinku i ostatnia rzecz, którą widzi, to jest Mei i Osha. I w momencie, w którym Mei podszyła się pod Osha, przebiera się za nią, natrafia na Mistrza Sola, który budzi się, odzyskuje przytomność i mówi, gdzie ona jest? A Mei mówi, kto? A Mistrz Sol mówi, no twoja siostra. A Mei mówi, a! Yy, uciekła. Jeszcze raz, Sol budzi się po walce, w której dwie jedyne kobiety, które były w zasięgu jego wzroku to jego uczennica Osha i jej siostra May i zadaje pytanie, gdzie jest ta druga? A May mówi, ale, ale kto? No jak kurwa myślisz, kto? No Padme Amidala, no kto? Kto miałby tam być? No kto? I to jest, wiecie co, to jest, to jest tak głupie, że jak obejrzycie kolejny odcinek, zaufajcie mi, możecie sobie to sprawdzić, jak obejrzycie kolejny odcinek, czyli odcinek szósty, który robi podsumowanie poprzedniego odcinka, to oni tak to wyedytowali, żeby wyciąć to głupie kto, tylko jest, gdzie ona jest, uciekła. I to jest normalny dialog. To jest dialog ludzi, którzy się rozumieją, i to jest przede wszystkim dialog osoby, która chce ukryć swoją tożsamość, bo właśnie podszywa się pod swoją siostrę i nie chce wzbudzać, podnajrzeć, zadając głupie pytania. To jest naprawdę, to jest tak, jakbyście byli dzieckiem, które rozbiło szybę, i matka wchodzi do pokoju i mówi rozbiłeś szybę, a ty mówisz ale jaką szybę? No tą szybę. A, nie, to sąsiad. Takich debilnych dialogów jest niestety więcej. Mamy całkowicie zbędne i płaskie postaci jak Lon, teraz sobie przypomniałem, to jest e, imię tej uczennicy, mistrza Sola, która jest uczennicą obok Jorda i co ciekawe, grają Dafne Keen, czyli fantastyczna aktorka, która grała w Loganie, X-23 bodajże, czyli e, ulubienicę. I mamy moją ulubienicę, mistrzynię Vernestra, graną przez Rebekę Henderson, która jest absolutnie najgorszą aktorką w całym serialu. W sensie ja dużo słyszałem o tym, że aktorstwo w tym serialu jest nie najlepsze. Uważam, że jest na sensownym poziomie. Natomiast to co robi pani Henderson jako mistrzyni Vernestra woła o pomstę do nieba. Znaczy ona

Ja nie sugeruję niczego. Ja nie używam słowa nepotyzm. Ja nic nie mówię. Akolita jest jednym z najgorzej napisanych seriali, z jakimi miałem do czynienia. Jest gorszy od Obi-Wan'a i spokojnie na poziomie pierścieni władzy. I nie tylko przez te idiotyzmy, które gwałcą inteligencję widza, raczej przez to, że scenarzyści sami sabotowali swoje świetne koncepty. Nie dali nam alternatywy dla Jedi, chociaż to obiecali. Pokazali nam egotycznych, aroganckich, pustych Zoomersów, którzy z zimną krwią mordują niewinnych ludzi. Albo ludzi im bliskich, a Jedi, niby tacy źli, ale przynajmniej mistrz Sol miał wyrzuty sumienia. Potrafił nosić w sobie cierpienie, potrafił chcieć znaleźć nić porozumienia zarówno z May, jak i z Oszą, i został za to zamordowany z zimną krwią przez jedną z nich. Więc co? Sorry, showrunnerko Leslie Headland, nie udało ci się zobrzydzić Jedi w moich oczach. Nawet jeżeli taką miałaś intencję, to wciąż Jedi wydają się lepszą alternatywą. Bo każda alternatywa, jak widać, jest znacznie gorsza, a przynajmniej w twoim wykonaniu. Obiecałem coś jeszcze pozytywnego na koniec, bo chociaż Akolita jest naprawdę fatalnie napisany i sabotuje wszystko to, co obiecał, że nam dostarczy, to ma wyraźne przebłyski. I takim przebłyskiem jest zdecydowanie odcinek 5. To jest ten, w którym Kimir samodzielnie walczy z grupą Jedi bez litości ma kapitalne zwroty akcji, ma doskonałą choreografię, jest naprawdę sensownie nakręcony, nie licząc tego irytującego zabiegu, który był już w Asoce, który polega na tym, że mamy świetną choreografię, świetną scenę walki, to my ją będziemy przecinali jakąś inną perspektywą, w sensie walczy ze sobą Kimir i Sol, tną, i pokazują, a Osza tutaj biegnie sobie przez korytarz. Jakby, ja nie chcę oglądać Oszy biegnącej przez korytarz. Ja chcę oglądać, jak oni skończą walczyć. No, ale w tym piątym odcinku dowiadujemy się, po pierwsze, to jest fajny zwrot akcji, że Kimir był tym pociesznym NPC-em. I tak naprawdę oszukał wszystkich. Znaczy, odpalił protokół Sauron z pierścieni władzy, <grych> tylko było to znacznie bardziej udane. Dwa, no, doskonała choreografia. Znaczy, z przyjemnością obserwuje się te walki na miecze, połączone z elementami kung fu, i do tego wprowadzenie tego nietypowego motywu, że zbroja, właściwie hełm. A Kimira sprawia, że jest w stanie wyłączać miecze świetlne Jedi. No to jest coś świeżego, gimme some more that! I wreszcie myślisz sobie, oho, Kimir zabija randomów, jak to zwykle bywa w takich serialach. Wprowadziliśmy postacie, których imion nie znamy tylko po to, żeby mógł je Kimir swobodnie pozabijać. A co się nagle okazuje? Proszę, poszedł krok dalej i twórcy poszli krok dalej. Bam, ginie York, który lubił się pokazywać bez koszulki. Bam, Gie, Lena Lona, Lona bodajże, czyli Daphne King, która Potężnie zostaje zabita, w sensie ona pierwsza widzi twarz Kimira, ciach, trzy ciosy, trzy przebicia, Don. No to jest stawka, to są emocje, to jest zmiana status quo. To jest kawałek dobrego serialu, który dostaliśmy w tym odcinku. I, I to jest ostatnia myśl, którą Wam zostawiam. Tak wygląda ten serial, gdy nie ma dialogów, bo czasem, naprawdę tylko czasem, można napisać coś tak złego. Można stworzyć postaci tak złe i dialogi, tak koszmarne, że serial z Niech sobie leci w tle. Umila mi czas. Zmienia się w. Ja muszę to oglądać, żeby zrozumieć. Jak bardzo jeszcze można się pogrążyć. Tak właśnie jest w przypadku Akolity, który jest frustrującym pośmiewiskiem. Jest czymś, co miało wzbogacić świat gwiezdnych wojen, a tylko go zubaża i tylko pokazuje, że pewni ludzie nie powinni pisać seriali, nie powinni zajmować się tworzeniem tych seriali, a tym bardziej nie powoływać się na takie postaci jak właśnie Kreia z Knights of the Old Republic, bo właśnie ona potrafiła pokazać i udowodnić słowami i czynami. Czym jest inna droga? Czym jest alternatywa? A Kimir? Kimir jest po prostu ładnym chłopcem, który pokazuje swoją klatę i ma fajny design hełmu i fajnie macha mieczem, a dlatego musimy mu uwierzyć. No tak się nie pisze seriali i też nie zniechęca się widzów do bohaterek, które się napisało. Koszmarny serial, naprawdę koszmarny serial, nie jestem w stanie go bronić, jestem w stanie tylko bronić tego, co było w założeniach na papierze, i mam nadzieję, że to była dla Was jakaś też miła odskocznia od niekończących się rantów na temat tego serialu, żeby pokazać, że, że przynajmniej intencje były dobre, ale wyszło jak wyszło. Będziemy jeszcze dyskutowali o tym serialu. Ja chętnie przeczytam Wasze komentarze pod spodem, ale dzisiaj o godzinie 20:00, ja, mój przyjaciel Krzysztofem Maj, mój super serdeczny kumpel Michał, sponażekajmy o filmach, i może jeszcze ktoś zobaczymy, będziemy dyskutowali. O akolicie, bo to oni mnie przekonali do tego, żebym się torturował, biczował i oglądał ten serial. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to zachęcam Was do tego, żeby wspierać bez schematu na Patronite w zamian za coś, za fantastyczne plakaty, tak jak te, które są za mną. Czy on w formie pocztówkowej? To jest także forma wspierania artystów, bo wszystkie pieniądze z Patronite idą. We vloga już niedługo kupię sobie klimatyzację w tym pokoju, bo ja nie wytrzymam. Tu się pojawi gdzieś zakładka, możecie wesprzeć na Patronite. Bardzo do tego zachęcam i do następnego.